I mamy kolejną robota do wykonania. Będziemy dzisiaj kryli ziemniaki wcześne. Agrowłóknina, z tego co pamiętam, 21 gram. Są też tam dosiote tyle ile rządków ziemniaków, tam po 2 czy 3 metry jest dosiote buraków. Obejrzymy, co z tego będzie. Czy będą wcześniej, czy nie, czy to w ogóle na polu do rady, bez podlewania, bez jakichkolwiek tam innych zabiegów. No i tu myślę, za dużo nie będę wam zbytnio godał, ale weźmiemy włóknina na wozek, weźmiemy łopata. No i pójdziemy to przykrywać. No i postawia kamerka na statyw i w przyspieszonym tempie wam to pokorza. Bo tu też myślę, nie ma się co nad tym rozwozić, także zbieramy graty i lecimy na pole. Takim oto sposobem 20 marca, przepraszam, 28 marca mamy przykryte wcześniej ziemioki. Odmiana Lord plus Wineta, plus od tego miejsca ten kawałeczek. Mam 8 rzędów buraków opolskich, odmiany burak opolski z sklepu światkwiatów.pl, o ile dobrze pamiętam nazwa. Jak przekręciłem, to przepraszam, napiszę w tekście na filmie. Nasiona serii premium. No i co, będziemy sprawdzali, jak wykiełkują. W ogóle pytanie, jak wykiełkują, bo siołek to nowym siewnikiem SMK1 z firmy Garmach na bębenku przystosowywanym ręcznie do tych nasion, które miałem tego buraka. Obejrzymy, co z tego będzie, jak urosną na polu, w warunkach polowych. Jest tego tam taki kawałeczek, no nie będziemy nic się czarować, a tam nie będę się specjalnie nad tymi burakami cudował, czy też jakichś specjalnych zabiegów z nimi robił. <clears throat> Są siote na próba tak jak są, jak warunki glebowe na to pozwolą, tak te buraki urosną. No i będziemy widzieli, co z tego wyjdzie.
U nas, jak widzicie, jest przed deszczami. Od jutra może coś zacząć przekropywać, padać. No ale jak widzicie, ziemia jest jeszcze mokrawo. Pod spodem nie ma problemu z jakąś tam suszą czy czymś. Tak jak pokazywałem przy sadzeniu. Tu jakby kopnąć, widzicie, delikatnie. Ziemia jest wilgotna, jakby ją chycić, ona się trzymie. Także u nas bych nie nazwał tego suszą. Jest przysucho, ale nie sucho. Tym bych się na razie nie przejmował zbytnio. Ja się zbieram. Narzędzia ładuję na wózek. Na ten moment kończę. O, jeszcze jakiś maraz się znalazł, to wyciepnymy. Na ten moment kończę ten odcinek. <clears throat> Co mogę powiedzieć? Mam kolejny projekt nowej maszyny w garażu. Zaczynam maszynki. Bo to nie jest maszyna, to jest urządzenie ręczne. Też zbudowane z pomocą pewnego pana. Na razie nie zdradzam, co to jest, aż ten sprzęt ukończa, bo nie wiem, co z niego będzie, czy on zda egzamin. Mam nadzieję, że zdo. Jak będzie gotowy, też jak na filmach na pewno zauważycie, co to jest, na pewno się zorientujecie. Także zapraszam do śledzenia naszego kanału, do komentowania, do oceniania i udostępniania dalej, żeby jak najwięcej ludzi też ten kanał poznało, może kogoś zaciekawi, może nie. No i co by ta więcej godał? Taka sytuacja na dzisiaj. Ja kończę, lecę robić dalej. Miejcie się, do zaś.